Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, jak funkcjonuje i jak myśli nasza szeroko rozumiana klasa polityczna. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do oglądania kolejnych programów. Z tego, co słychać w mediach, co ludzie mówią, można by wyciągnąć wniosek, że żyjemy w czasach tematów zastępczych. I faktycznie tych tematów zastępczych jest dużo, ale niektórzy już twierdzą, że są same tematy zastępcze łącznie z koronawirusem. I ostatnio zrobiła się taka wielka afera w mediach w związku z serialem Ranczo. A zaczęła się ona w ten sposób, że jeden z posłów PiSu, mniej znanych posłów, napisał, że to, co wyrabia ostatnio Platforma i Lewica, te ich programy, to przypomina mu łudząco wójta z Ranczo, no, czyli takiego, takie działanie typowe dla Nikodemadyzmy. Zresztą na karierze Nikodemadyzmy ten serial w znacznej mierze się opiera. No i teraz yy, warto do tego nawiązać, bo oczywiście yy, P O i Lewica się strasznie oburzyły. Dlaczego się oburzyły? Dlatego, że serial powstał w tych środowiskach, w środowiskach Platformy Obywatelskiej, czy jeszcze lepiej wśród niedobitków Unii Wolności, czy jak to woli Unii Demokratycznej. I jest to bardzo ciekawy dokument, ten serial, bo on mówi pewną daleko idącą, głęboką prawdę o tym, jak oni myślą, jak oni postrzegają Polskę, jaką tą Polskę by chcieli widzieć w przyszłości. Tylko że problem polega na tym, że jest to jeden z najbardziej ideologicznych seriali, jaki powstał po drugiej wojnie światowej. Myślę, że bardziej ideologiczny niż Czterej Pancerni i Pies, czy Stawka większa niż życie, nie mówiąc o wojnie domowej. Prawda? Wojna domowa była przez Polaków długo traktowana jako taka, taki serial zupełnie apolityczny, natomiast jak się go przeanalizuje, szczególnie dzisiaj, to widać, że, że, że to był taki ideologiczny gniot. No ale w każdym razie yy, Ranczo no, jest dziesięć razy bardziej ideologiczne niż wszystkie P R L-owskie seriale razem wzięte, to bardzo łatwo udowodnić. Prezentuje pewien sposób myślenia, pewną wizję. Tu jeszcze jedna uwaga na marginesie. W tym Ranczo występuje znany wszystkim aktor pan Pieczka i dla mnie jest on taką tragiczną postacią, takim znakiem tego, co po drugiej wojnie światowej się działo w Polsce, bo on zaczynał swoją karierę w Czterech Pancernych i Psie, a praktycznie ją skończył w serialu Ranczo. No i teraz yy, można by powiedzieć tak, że to prawda, że ten serial opowiada o Platformie Obywatelskiej i Unii Wolności, o ich sposobie myślenia, ale warto obejrzeć chociaż parę odcinków, żeby uświadomić sobie, że on opowiada również o PiSie, że, że faktycznie takie hasło popis, prawda, takie twierdzenie, że Platforma Obywatelska i PiS tak naprawdę niczym się nie różnią, to tylko w pewnych akcentach, w pewnych werbalnych, werbalnych ujęciach. Co jest takiego istotnego w tym serialu, do czego pił ten poseł PiS? No, że społeczeństwo polskie tam jest przedstawione jako taka banda przygłupów, które nie wiedzą, o co chodzi, nie mają żadnych preferencji, tylko potrafią się kłócić, nienawidzieć i zazdrościć. I w takim społeczeństwie należy realizować pewną specyficzną wizję demokracji. I ta wizja demokracji polega na tym, że te głupki wybierają polityka na poziomie gminy, na poziomie powiatu, na poziomie całej Polski i po tym, jak on zostanie wybrany, on zaczyna realizować swój program, który nie ma nic wspólnego z tymi ludźmi, nie ma nic wspólnego z tym, co ci ludzie chcą, co ci ludzie myślą, jakie ci ludzie mają potrzeby. On po prostu wie, a oni nie, prawda? I oni są jak dzieci, trzeba ich przymusić, trzeba to zrobić na siłę. No i oni za to powinni być wdzięczni, powinni całować po rękach tego polityka. Zauważmy, że to przypomina wizję, którą zarysowała Ayn Rand w książce swojej Biblii Atlas zbuntowany, że kiedyś było tak, że mówiło się, że ważny jest proletariat i było hasło proletariusze wszystkich krajów łączcie się. A teraz jest tak, ona mówiła, że są atlasi, czyli są ci wszyscy właściciele banków, koncernów, politycy, artyści, celebryci i oni wszystko tworzą, oni, dzięki nim świat jest piękny, wspaniały, pełen dobrobytu i wszystkiego, co najlepsze. No i jest ten motłoch, który im wszystko zawdzięcza, motłoch, który jest leniwy, rozpity, głupi, podły i tak dalej, i tak dalej. No i Rand tam pisze, że, co zresztą się realizuje, pisze, że no, wszyscy w historii strajkowali, a nie strajkowali atlasi, nie strajkowały te elity. I że wreszcie elity powinny zastrajkować i pokazać motłochowi, że jest motłochem i wtedy dojdzie do właściwej sytuacji, że elity staną ponad prawem i e, nie będą pod kontrolą motłochu i motłoch jak się na to zgodzi, to wreszcie będzie miał e, właściwe życie. Ta myśl jest też wyrażona w Ranczo i tam pokazana jest faktycznie historia polityczna, prawda, od wójta przez senatora, premiera, wicepremiera do prezydenta, w której yy, nikt ani razu nie pyta, czego ludzie chcą, czego ludzie yy, potrzebują, prawda? I yy, są momentami to przybiera kabaretową postać, prawda? Kiedy na przykład wójtowa yy, proponuje, żeby wszystkim leczyć zęby za pieniądze publiczne yy, i yy, wszyscy, żeby uprawiali sport przymusowo, bo wtedy będą zdrowi, chociaż nie wiedzą, że to trzeba tak robić. No i później zaprasza wszystkich na mecz, który jest przymusowo zorganizowany i mówi do dyrektorki szkoły, powiedz tym, którzy przyjdą, że za to będą mieli wyleczone zęby, za to pójdą do dentysty. A ta dyrektorka mówi, może powiedzieć, że jak nie przyjdą, to będą mieli wyleczone zęby i pójdą do, do dentysty. No i zastanawiają się, które rozwiązanie, rozwiązanie przyjąć. No i yy, I taka koncepcja, koncepcja, w której no zmienia się wszystko, zmienia się kościół, zmienia się życie codzienne, zmienia się obyczajowość, jest koncepcją, którą politycy mają wprowadzać. I z drugiej strony jest jakby druga koncepcja, która też jest nie, niezwykle interesująca, gdzie wszelka inicjatywa gospodarcza ma szansę powstać dzięki tylko wsparciu samorządu państwa, dzięki dotacjom z Unii, dzięki wsparciu ze strony Unii. Znaczy jakby zero samodzielności gospodarczej, wszystko uzależnione, znaczy wszystko, co, co dzieje się, uzależnione od polityków, od, od ich dobrej woli, od ich, od ich wizji. Serial wy, wypacza obraz Kościoła i to biskupi powinni protestować przeciwko takiej wizji Kościoła jako organizacji tylko charytatywnej, jakiejś pomocowej. Tam kapłani się zajmują znajdowaniem pracy w Niemczech, w Wielkiej Brytanii dla mieszkańców na przykład. Kościół przedstawiony jest albo jako negatywny, tradycyjny, albo skrajnie liberalny, pozytywny, prawda? Ksiądz zamiast uczyć lekcji na lekcjach religii, religii wyprowadza dzieci na wieś, żeby pomagali starszym ludziom, bo to jest chrześcijaństwo, a nie jakieś tam dogmaty czy prawdy, prawdy moralne. Ale powinien protestować i PiS, to znaczy serial powstał w telewizji publicznej, choć na zlecenie telewizji publicznej, bo powstał gdzie indziej, za czasów rządów Platformy Obywatelskiej. I tutaj PiS się zdradził, dlatego że gdyby PiS był taki, jak uważa wielu wyborców, że to Polacy, patrioci, katolicy, ludzie, którzy myślą o, o nas, o, o społeczeństwie, którzy chcą służyć społeczeństwu, to PiS natychmiast by ten serial wyciszył. Serial przeszedł, to już jest historia, mógłby nie być emitowany. Emitowany jest w kółko każdego dnia, to na jednym kanale, to na drugim kanale, to na trzecim kanale. Jeżeli nie ma go w kanałach, to wystarczy zajrzeć na platformę tą filmową Telewizji Polskiej, tam się znajdzie Wszystkie odcinki. PiSowi taka wizja Polski pasuje. Wizja, w której wszyscy i wszystko jest, co polskie jest obrażane, a z drugiej strony promowana jest taka masońsko-lewacka koncepcja przekształcenia tego narodu, tego społeczeństwa w normalny naród, w normalne społeczeństwo, patrząc oczywiście z punktu widzenia lewicy, masonerii i tak dalej. I jeszcze jedna ciekawostka na koniec. Pytanie, jak to będzie. Nigdy w historii Polski nie było serialu tak skrajnie pro jakiemuś innemu, innej nacji, innej kulturze. Serial jest proamerykański, prawda? Wszystko, co amerykańskie, jest wspaniałe, szlachetne. Gdybyśmy byli tacy jak Amerykanie, gdybyśmy tak myśleli, gdybyśmy tak żyli jak Amerykanie, to byśmy byli krajem mlekiem i miodem płynącym, pełnym miłości i pokoju, prawda? I, i to jest zaskakujące, że taką wizję wypracowała Unia Wolności i Platforma, bo już mniej zaskakujące jest, że taką wizję przyjął i zaakceptował PiS. Także wracając do tego, od czego zacząłem, do tego, do tego posła PiSu, to myślę, że niepotrzebnie uruchamiał taki sposób walki z Platformą Obywatelską, bo ten kij, którego użył, ma dwa końce. Dziękuję bardzo.